Morning Pages.
Lubię powtarzać, że każdy wybiera sobie nauczycieli i karmi się ich energią. A wyboru łatwo dokonać, włączając telewizję, wybierając stację radiową, czytając gazetę czy odbierając telefon. Jeżeli otwierasz się na czyjeś opinie, słuchasz, wtedy sprawiasz, że ktoś lub coś staje się twoim nauczycielem. Przekazuje ci swoje troski i zmartwienia, zwycięstwa, karmi cię swoimi sukcesami, ale i obawami. Jeżeli słuchasz ludzi depresyjnych, którzy nie potrafią poradzić sobie z własnym życiem, których każdego dnia przerastają ich banalne problemy, wtedy robisz kolejny krok w ich kierunku. Ale działa to również w drugą stronę, bo i ty możesz być nauczycielem. Dla dzieci, przyjaciół, znajomych z pracy. Bądź więc wzorem, jaki ty chciałbyś spotkać na swojej drodze.